Chyba że wolicie Nutellę.
Patryk, no tu będzie sobie jadł.
Dawaj to i to.
Ciekawe, skąd ta Nutella.
Ja już nie mam.
Nie patrz tak, bo ci więcej nie zrobię.
Jeszcze raz.
Weź.
Ej, z jaką to jest
5 godzin w jedną, 5 w drugą i będzie.
No ale dobrze.
Nowy
Patryk, nie rób takiej miny. Nie rób takiej miny, bo parę lat temu ci wcale to tak nie przeszkadzało.
Od Zrobił człowieku.
A teraz?
Ciasteczunio to już teraz nie zje ci.
No. No, dokładnie.
Damianie,
Słucham? Nie wiem.
Tam Patryk od nas te kabanosy, ja to może byśmy się załapali na kabanosy.
Zapraszam.
No ja też taką jedną.
To, że narzeka, to jeszcze cudze wyjadę.
No, bo to
No. Chodź, żeby.
Dobra żabka, dobra żabka, kum kum.